Masz zaczerwienienia twarzy napadowe, częste bóle głowy, napadowe zaczerwienienia skóry, czasami takie bąble, które się nazywają pokrzywka. Od razu myślisz, że masz nietolerancję histaminy. Dzień dobry, nazywam się doktor Cubała i staram się Wam przybliżyć w prosty sposób złożone zagadnienia medyczne. Dzisiaj chcę przemówić do tych wszystkich, którzy lubią rozpoznawać u siebie rzadkie i egzotyczne choroby. Większość z nas nie do końca wie, czym ta histamina jest. A tak na dobrą sprawę to jest jeden z parametrów reakcji zapalnych, który jest wydzielany przez organizm w narażeniu najczęściej na alergeny. W naszym organizmie mieszkają sobie komórki tuczne. Komórki tuczne to są takie dosyć spore komórki pełne różnego rodzaju ziarnistości, troszeczkę powiedziałabym opisowo wyglądają jak purchawki. W momencie, kiedy trafiają na alergen, wyrzucają różne mediatory reakcji zapalnej, w tym między innymi histaminę. A mamy wtedy objawy alergii, dlatego że histamina jest głównym, główną przyczyną reakcji alergicznej, czyli świąd, czyli cieknący nos, czyli właśnie zapalenie skóry czy podrażnienie skóry. Natomiast ostatnimi czasy bardzo modne stały się pojęcia. Zamiast alergii mówimy o nietolerancji histaminy i ta nietolerancja histaminy zaczyna być dla grupy pacjentów takim słowem kluczem, który ma właściwie wszystkie problemy tego świata rozwiązać. Wiąże się to do pewnego stopnia z naszymi problemami jelitowymi. Ci z Was, którzy mnie śledzą, wiedzą o tym dobrze, że bardzo często porównuję jelita do naszego systemu korzeniowego, czyli tak jak drzewo czy roślina ma korzonki, te korzonki muszą być w dobrym stanie, żeby dobrze wszystko funkcjonowało, tak nasze jelita pełnią rolę tego systemu korzeniowego. Nietolerancja histaminy y, zrobiła się wielkim przebojem od czasu, jak y, zaczęliśmy y, cierpieć powszechnie na y, różnego rodzaju problemy jelitowe, zwłaszcza zespół rozrostu bakterii w jelicie. Dlaczego? Dlatego, że bakterie niszczą kosmki jelitowe. Kosmki jelitowe wydzielają enzym, który tę histaminę rozkłada. Enzym w skrócie nazywa się D A O, czyli diaminooksydaza. To jest enzym, który ma za zadanie rozłożyć histaminę w naszym przewodzie pokarmowym.
Jednak dochodzimy tutaj do pewnej komplikacji. Histamina nie zawsze wytwarzana jest przez nasz organizm. Często może się pojawiać w produktach spożywczych. A najbardziej popularne produkty znane jako wysokohistaminowe to jest czerwone wino, sery pleśniowe, różnego rodzaju produkty wędzone, puszkowane ryby. Tam rzeczywiście na skutek degradacji e, na przykład mięsa wędzonego, na przykład ryby wędzonej, powstaje histamina, która potem może wywoływać reakcję w naszym organizmie, jeżeli nie mamy wystarczającej ilości enzymów, które ją rozkładają. Niektórzy z nas rzeczywiście mają z tym prawdziwy problem wrodzony, na tej zasadzie, że genetycznie mają za mało tego enzymu, jednak większość z nas ma problem z histaminą na skutek, dlatego, na skutek tego, że w jelitach gromadzą się bakterie, które z jednej strony fermentują, niszczą kosmki jelitowe, z drugiej strony potrafią też tą histaminę samą produkować. I co się dzieje? Mamy w tym momencie szaleństwo polegające na tym, że eliminujemy sobie z diety wszystko. Ja ym, osobiście uważam, że y, dieta niskohistaminowa jest jedną z ostatnich diet na naszej liście, dlatego że najpierw powinniśmy, tak jak mówię, zadbać o przyczyny. Zadbać o przyczyny, czyli co zrobić? Czyli przeleczyć jelita, jeżeli widzimy, że tam są jakieś rozrosty bakteryjne, uzupełnić ewentualnie enzym D A O, dlatego że to pomoże nam w trawieniu, i dopiero później doszukiwać się ewentualnie innych przyczyn, które tą nietolerancję histaminy mogą wywoływać. Nie wiem, czy wiecie, przede wszystkim e, powinniśmy też myśleć tutaj w tym wypadku o alergiach i nietolerancjach pokarmowych. Moda na wykluczenie produktów wysokohistaminowych z diety e, bardzo często nie ma nic wspólnego z realnymi problemami osoby, która zmaga się z problemami tak zwanej nietolerancji histaminy. Zanim rozpoznamy nietolerancję histaminy, powinniśmy się zdecydowanie przyjrzeć także alergiom. I tutaj zdecydowanie polecam badania I G E, zwłaszcza jeżeli chodzi o alergie pokarmowe. Powinniśmy sobie ocenić skład bakterii jelitowych, zobaczyć, czy przypadkiem nie mamy SIBO, czyli zespołu rozrostu bakteryjnego w jelicie, czy SIFO, czyli kandydozy, tak zwanej zespołu rozrostu grzybów chorobotwórczych w jelicie. I dopiero potem możemy szukać dalej, jeżeli chodzi o nietolerancję histaminy. Tak jak powiedziałam, jeżeli uwzględniamy kwestię tolerancji i nietolerancji histaminy, powinniśmy przede wszystkim najpierw dążyć do uszczelnienia jelita.
Do odbudowy kosmków jelitowych. Tutaj uszczelnianie jelita przede wszystkim polega na odjęciu czynników podrażniających te jelita i czynników, które w diecie mogą być zapalne. Czyli jeżeli ktoś z nas ma problem z tolerancją mleka krowiego, to powinien najpierw odjąć mleko krowie z diety. I teraz rozróżnijmy alergię na mleko krowie od nietolerancji mleka krowiego, bo to są też dwie rzeczy, o których bardzo często zapominamy i nie bardzo potrafimy sobie z nimi poradzić. Alergia na mleko krowie jest alergią na białko mleka krowiego. Nietolerancja jest nietolerancją cukru mlecznego, czyli laktozy. Czy alergia na mleko krowie i nietolerancja mleka krowiego mogą powodować nietolerancję histaminy? Tak, dlatego że alergia po prostu powoduje wyrzut histaminy z komórek tucznych, wcześniej wspomnianych purchawek. Natomiast nietolerancja, czyli fermentacja spowodowana cukrem mlecznym, niszczy kosmki jelitowe. Zanim dojdziemy do tego, że będziemy sobie wykluczali wszystko w czambuł, trzeba jednak mimo wszystko ocenić, co jest tak naprawdę naszym problemem i nie ulegać modom na rzadkie choroby, które wcale nie są takie powszechne. Tym bardziej, że zauważcie, nietolerancja histaminy i alergia będą objawiały się dokładnie, dokładnie tak samo, więc, bo alergia jest reakcją histaminową. Więc najpierw zdiagnozujmy sobie alergię, najpierw zdiagnozujmy sobie jelita, a dopiero potem szukajmy e, ewentualnie e, innych przyczyn. Histamina występuje naturalnie w wielu produktach spożywczych. Tak jak powiedziałam, im dłużej przechowujemy produkty typu mięso czy ryby, tym większe prawdopodobieństwo, że się w nim, w nich wydzieli. Bardzo bogatym w histaminę jest mięso królika. Bardzo często dzieci na dietach różnego rodzaju są karmione mięsem króliczym, dlatego że rodzice myślą, że ono jest absolutnie najzdrowsze ze wszystkich. W związku z tym nie, niekoniecznie jest tak, jak myślicie, jednak tutaj może takich rzeczywiście produktów bardzo bogatych w histaminę należy unikać. Natomiast na mojej stronie znajdziecie artykuł, gdzie jest lista badań, a gdzie tłumaczę, czym jest histamina w sensie biochemicznym, jak odróżnić u siebie nietolerancję histaminy od alergii. Także zapraszam Was na moją stronę w w w kropka d r cubala kropka com.
To jest obiektyw. <laughs> Ale dobrze. Ja tutaj